Odchodzę z YouTube'a. No żart, nie odchodzę, po prostu z czystej, powiem to po prostu, nie chciało mi się robić żadnych filmów, więc ten film jest taki shitpostingowy, po prostu żeby coś wleciało, może jakieś polubienia tam będą, cokolwiek. Nie wiem, ale po prostu mi się po prostu nie chciało mi się i tyle. Na tyle w dzisiejszym odcinku, zostawcie subskrypcję. No żart, po prostu mi zaczęło dużo spadać od tego, że nie byłam aktywna od 2 tygodni, a jedyny film, który był taki też postingowy, to otwieram prezenty i robię z nich luka. <gasps> Nowa, nowa seria. Nie no, żart, po prostu ten. Zaczęła się już całkowicie, pochłonęła się pracą nad książką, już za niedługo wydaje, znaczy, no, jeszcze tam trochę parę tych zostało, jeszcze osoba, która mi narysuje te postacie i już w zasadzie będzie to na tyle. Obiecałam, tak, w jednym filmiku obiecałam, że będą te, że ogarnę scenę Vegasa i będzie taki zarypisty montaż, ale okazało się, że jednak nie, bo już jest sierpień, już jest 6 sierpnia, a cały lipiec zleciał i wleciało tam jedynie parę filmików. A pamiętam, że rok temu było strasznie dużo live'ów i taki, a teraz YouTube zlikwidował Hangouts, no Google Hangouts i teraz trzeba używać jedynie koderów jakichś tam, a z tymi koderami, czyli typu Action, typu OBS, trzeba tam trochę poustawiać, więc moim zdaniem zajmie się tym jak... Nie wiem, czy się tym zajmę, czy nie, po prostu. I sprawa jest jeszcze jedna, po prostu za bardzo pochłonęły mnie inne gry. Nie wiem, ale po prostu ten filmik przypomina mi trochę Back to School. Czy nagrać moje przeciętne granie w Brawla, jeśli chcecie. Bo tak to nie mam w zasadzie co nagrywać, bo próbowałam nagrać z Stefan, ale się zrąbało. Próbowałam coś nagrać, próbowałam zrobić live'a, ale też się zrąbało. Po prostu zawieszona moja działalność, znaczy moja działalność na YouTube na te wakacje wyglądała w ten sposób, ale żeby nie od razu, żeby ja 2 tygodnie i suby spadają, no hello, ale ja tak, no dobra, tam będę miała na to wywalone. Całe moje wbijanie poszło w marne. Może bym coś jeszcze nagrała teraz z Hagma i cokolwiek, ale to głównie działają moja siostra, ja już działam na innych bardziej grach, więc można mnie spotkać gdzie indziej.
No i można mnie często spotkać na Facebooku, bo no. A prostąc sprawę książki, no to jeszcze zostaje mi tam kilka spraw w zasadzie, jeszcze tam jedna osoba, która rysuje. No i w zasadzie to będzie tyle. Będzie można wydawać, no tak gdzieś w te wakacje powinno jakoś dojść do tego. Mam nadzieję. Na MSP można mnie wydawać rzadziej, bo już mi się to trochę znudziło. Pożyłam tam wybierać tylko te skarbonki, nie skarbonki lub te koła, fortuny na końcu i tylko zmieniam luki na motywy i w zasadzie to tyle, bo jestem zajęta innymi sprawami, jak cieszenie się piękną pogodą i wychodzeniem na dwór, na lody bądź no bądź po prostu korzystanie jeszcze z wakacji, bo jest 6 sierpnia. Więc to by było na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, tam będziecie mieli jakiś tam... No, w zasadzie...